Should have learned bitches love cake.
Ej, yo, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony rxmaster, a to jest odcinek z nowego zwierzaka, który zostanie niedługo dodany prawdopodobnie. Jest to niedźwiedź polarny. My znajdujemy się na beta serwerze The Hunter, bo tak samo jak w przypadku paczek został odpalony testowy serwer, w którym możemy po prostu sprawdzić działanie tego nowego zwierzaka. Poprzednio były to kaczki, teraz jest to właśnie niedźwiedź polarny. Nowy zwierzak, powiem wam, budzi wiele kontrowersji z jednego zasadniczego powodu, ponieważ nie można do niego strzelać. <laughs> No brzmi to trochę abstrakcyjnie oczywiście, ale to nie jest tak, że nie można kompletnie do niego strzelać. Twórcy gry stwierdzili, że aby móc oddać strzał do tego, do tego nowego zwierza, który jest, tak w cudzysłowie mówiąc, pod ochroną, można zrobić tylko i wyłącznie w przypadku, kiedy nas zaatakuje, czyli w obronie własnej. W innym wypadku nie można tego robić, więc to jest takie coś, co po prostu wśród graczy, co po prostu zdenerwowało dużą część graczy. Jakie jest moje stanowisko w tej sprawie, zapytacie? Powiem wam, no, ja jestem generalnie osobą, która nie jest nigdy jednostronna. I zasadniczo powiem tak, widzę tego zalety, to znaczy powiem tak, wiem, co chcieli osiągnąć twórcy, natomiast wiązało się to właśnie z tym, że raczej nie będzie to miało dobrego odzewu. Moim zdaniem jestem bardziej na nie niż na tak, ale to nie jest tak, że kompletnie nie będzie można strzelać. Będzie coś takiego jak odstrzały kontrolowane, to znaczy pseudo wzrost populacji tego niedźwiedzia będzie powodował to, że raz na jakiś czas będzie można do niego, będą takie eventy tak zwane i będzie można po prostu e, zmniejszać tą populację i wtedy będzie można po prostu do nich strzelać normalnie. To będzie raz na jakiś czas. Tak to będzie wyglądało. I cóż, moim zdaniem to po prostu było coś takiego, że twórcy stali sobie przy tablicy i było, była tablica z nazwą symulacja i była tablica z nazwą grywalność. Się zastanawiali, czy przyczepić karteczkę do jednej, czy do drugiej. Stwierdzili, że do pierwszej, więc to dla osób, które bardziej grają pod symulację, którzy bardziej bawią się tą grę pod względem, no, jako symulator, a nie jako gra, jest dla nich pewnie fajne. Osoby, które lubią się bawić jakieś koła łowieckie, wirtualne i takie rzeczy, podejrzewam, że im się to podoba, natomiast osoby, które grają bardziej yy, jako patrzą przez pryzmat samej gry, niżeli symulatora, to raczej im się nie będzie to podobać i większość jest właśnie osób z tej drugiej grupy, zauważyłem. Jak mówiłem, ja jestem bardziej na nie, ale to nie jest tak, że w ogóle mi się to nie podoba.
No i cóż, nie chcę tutaj jakoś przedłużać. Spróbujemy znaleźć sobie tego niedźwiedzia i po prostu sprowokować go do ataku. Podobno te niedźwiedzie są bardziej agresywne, no jest to chyba oczywiste. Musi tak być, bo normalne niedźwiedzie nie są jakieś specjalnie agresywne, natomiast te mają być. Więc postaram się jakiegoś znaleźć, sprowokować go do ataku i go odstrzelić. Zobaczymy, jak on wygląda i takie tam. Nie wiem totalnie, gdzie go szukać, wiem, że tylko w tej leśniczówce musiałem wystartować. Postanowiłem, że ruszę sobie jakoś przy wybrzeżu, gdzieś tam w stronę, gdzieś tam tą stronę, no nie wiem, czy to jest dobre miejsce, czy lepiej ich szukać jakoś głębiej, czy bardziej przy wodzie. No myślę, że to kwestia po prostu szczęścia, jak go znajdziemy, zobaczymy, czy coś tam. Więc no. Tak sytuacja, moi drodzy, wygląda. Jakie wy macie, macie zdanie? No ja chętnie posłucham, bo wśród moich widzów nie wiem, jakie, jakie panuje stanowisko, jeśli chodzi o, o to. Natomiast patrzyłem forum The Hunter Polska, patrzyłem Facebook The Hunter, no i tam mocna fala krytyki. U nas też, <laughs> nie powiem, że nie, też trochę się chłopaki unieśli, niektórzy, ale no, mają swoje powody, prawda, mają. Dobra, to ja tyle. Nie przedłużam, próbuję go szukać. Jakby znalazł coś, jakieś ślady. A, widzę, że tutaj też są te pieprzone balony. Dobra, po dłuższym szukaniu, chodzeniu, lataniu stwierdziłem, że się jednak wrócę. No i było to dużo bardziej opłacalne. Ja generalnie jak widziałem jakieś filmy z udziałem e, niedźwiedzi polarnych, chodzi mi oczywiście o rzeczywistość, to właśnie kojarzyło mi się, że łażą po takich krach. To kryso chyba. No i właśnie, no. Stwierdziłem, że pójdę sobie po prostu brzegiem, wrócę się i no spotkałem jednego osobnika właśnie w owym miejscu. Tylko teraz kwestia, że musimy się do niego przedostać. A możemy zrobić to tamtędy. I musimy go jakoś sprowokować do ataku. Dobra, jestem już stosunkowo blisko. Powiem wam, że ten wiatr strasznie głośno wiał, musiałem trochę go przyciszyć. No i zobaczymy, co się stanie za chwilę. Miś zaczyna reagować, z tego co widzę. A jednak nie. Na razie się nie płoszy. Ani nie atakuje. Żadnego, żadnej reakcji z jego strony. Chcę to w miarę szybko zrobić, bo im krótszy film, to szybciej go zobaczycie. Aha. Kurwia się. I atakuje. E, what?
Aha. Przecież zabiłem go w obronie własnej. Halo. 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 Co się stało? Okej. Proszę państwa, podejście numer dwa. Teraz będę atakował, jak już będę miał pewność, że na pewno mnie zabije. Bo z tego co widziałem, zobaczyłem sobie szybko na YouTubie, to wygląda na to, że on odpierdziela jeszcze jakieś dziwne animacje, zanim zaatakuje już konkretnie, więc po prostu być może strzeliłem go za wcześnie, ale z drugiej strony jest to trochę głupota moim zdaniem, no bo w zasadzie już nas atakował, nie? A, no dobra, zobaczmy. No. No i widzicie? I zaś nie można strzelać. Ale dlaczego? Halo? W ogóle trafiłem go? Tak. Wiecie co to... O, tam drugi lata. Co najlepsze. Obczajcie. He. Poczekam aż odpadnie, to może nie zniknie. Mam nadzieję taką. Polecę sobie za nim, ale na razie to tak powiem wam... <laughs> Albo nic nie będę mówił, sami sobie możecie coś tam... Możecie ocenić situation. Ja, ja, ja za nim cały czas biegnę, nie? On cały czas krwawi, więc... <laughs> Więc pewnie kiedyś padnie? E. Halo, panie niedźwiedź. Halo, jest pan tam, pod wodą? E. Chyba pan niedźwiedź się utopił, chyba. Pom, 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 pom. Pom, pom. Pom, pom. Pom, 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 pom. Nie wiem, czy widzicie, ale za nim jest kolejny. Ale to już mnie bardzo nie interesuje. W zasadzie to nie wiem, co mam powiedzieć. W sumie to nic nie będę mówił. Zobaczymy, co się stanie za chwilę. Halo, niedźwiedź. Widzisz mnie? Tutaj jestem. Halo, halo. Wbiłem na twój teren. Siema. Co tam u ciebie? Ale nie będę celował. Zobaczmy, co się stanie. Tutaj macha mi tu łapo. Nie wiem, czy co, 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 chce coś pokazać. No. Chyba pokazał. O, nie wziąłem apteczki, ale to i tak nie ma znaczenia. No to to był definitywnie atak. Czemu nie mogłem go postrzelić? Nie mam pojęcia. W każdym razie ja się z wami żegnam, bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał nie wiadomo ile. Dajcie znać, co sądzicie o niedźwiedziach polarnych. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.